Czy Apple straciło na jakości? W tym roku za sprawą aktualnego designu nowych iPhone'ów siedemnaście Pro, bo nie ukrywajmy, nie mówimy tutaj o Airach czy siedemnastkach, które są ładne, a przynajmniej moim zdaniem, iPhone siedemnaście Pro mocno zmienił się pod względem wyglądu. Natomiast wygląd to tylko wygląd. Pierwszy raz od wielu lat Apple ucięło na jakości, mówiąc, jakoby aluminium było lepsze do odpowiedniej termiki i odprowadzania ciepła. Szkoda tylko, że przez ostatnie wiele lat, bo z tego co pamiętam blisko osiem, jakoś korzystano ze stali, nie robiono z tego problemu, czy w ostatnich dwóch latach z tytanu. A prawda jest taka, że aluminium jest tańsze. Jeżeli wierzycie w te bujdy, to równie dobrze możecie wierzyć w bujdy, że nie dodajemy akcesoriów do telefonów, bo dbamy o ekologię. Zatem po pierwsze, jakość wykonania. Urządzenia w wersji kolorowej w postaci pomarańczy oraz ciemnego niebieskiego bardzo szybko zbierają odpryski oraz rysy. Po drugie, urządzenie jest odczuwalnie grubsze, co nie jest już takie sexy w przypadku Apple'a, no i też jest cięższe. Zatem jeżeli zależy Ci na jakości, zależy Ci na smukłości i tym, żeby urządzenie prezentowało się i wyglądało jak najlepiej, jak najdłużej, to po prostu zostań albo kup iPhone szesnaście Pro. Dziękuję, tyle.